Widzowie, z tej strony Szymoniasty, jest dzisiaj ze mną Dubiel.
Cześć.
Gramy sobie domek górski, ja jestem Blitzem, lubię tą postać.
<laughs> Lubię tą postać.
<clears throat>
<laughs> Ale wiesz, że na pewno po przeciwnej drużynie będzie taczanka, nie?
Wiem.
Bo po tym reworku, ja jak ostatnio grałem, nie? Jak weszedł ten rework, wczoraj grałem, nie?
No.
To każdy mecz, jaki rozegraliśmy, przeciwnie, jak byliśmy atakującymi, to przeciwnej drużynie zawsze była taczanka.
Tak, bo ogólnie widzowie, jak ktoś zna Rainbow z mojego kanału tylko, tak, odnowiono postać, która się nazywa Taczanka.
Nie widział, był rework taczanki. O, sorry. Który, poczekaj, jakby to powiedzieć, zmienia w nim to, że teraz zamiast swojego gadżetu nie ma KM-a, który jest wgadany, bo ma go jako broń główną, którą może sobie normalnie chodzić.
Need to find the hostage.
Ma zamiast tego granatnik zapalający.
Tak, i moim zdaniem teraz jest trochę za bardzo OP Taczanka.
To jest nawet przydatny. Bo można łatwo nim zabezpieczyć hatcha. Tak, bo ten karabin potrafi zabić, na 3 strzały w stopę.
Tak. A ten granatnik zapalający też jest za OP.
Górę mają, jakby ci to powiedzieć.
Wiem.
No sobie właśnie... Kurde!
10 seconds.
Jedź, ty się nie przejmuj, ja będę skanował.
Confirmed.
Ty jedź.
The hostage has been located. 5 seconds before insertion.
Ucieknij, ucieknij, proszę cię. Oj się... No właśnie.
Hostage located. Operational clearance granted.
Dobra. Chodź ze mną, bo mam pomysł, co...
Wiesz, co mam na Blitzie?
Chodź ze mną, bo mam pomysł, co zrobimy. Dobra.
Mam placki na Blitzie.
Chodź. I ogólnie, no to teraz jest za mocna ta postać, ponieważ jak ma się na niej ten o Boże, glas.
Dubiel!
Co?
Nie bucz!
Ale co nie bucz?
Bo ci mikrofon tak...
Nie mów. Nie.
Tak.
Ale jest echo. Ale jest echo. Nie no, działa normalnie.
Tam są dwójka.
Ale strasznie słychać to echo?
Dwójka tam jest.
Dobra, poczekaj. O, teraz lepiej?
Tak, ale pomóż. Błagam.
Echo nie żyje.
A my mamy dwójkę ogólnie przeciwników.
Leży.
A mnie zabili. 7 HP masz. Wiesz, co Glaz robi? Glaz ci właśnie ratuje życie.
Wiem.
Deploying smoke grenade.
Chyba jednak Blitz jest nie dla mnie.
Op 4 last stop standing.
Chroń Blitza.
Glaza.
Glaza, dobra.
Hostage acquired. Move out. Hostage has been dropped. Secure the hostage.
<laughs> Ale gościu ma naprawdę słabą reakcję, że ja się zdążę na niego tak popatrzeć, bo ja właśnie zepsułem sobie reakcję, bo naprawdę taką późniejszą reakcję właśnie miałem, a ty postanowił na mnie popatrzeć. O, 2 kile i na asysta.
A sobie Thatcherem zagram.
Dlatego...
No co mi tam.
Powiem ci tyle. Dwa razy uratowałem nam dupska. Mi przynajmniej. Przez moją pięść. Bo no, za pierwszym razem Echo wyskoczył, zabiłem go, bo weszedł moją pięść, nie?
No.
Za drugim razem wyskoczył chyba miód i odbiło się i razu szybko zeszłem. Bo jeszcze Lesio. Jeszcze nie, jeszcze smok we mnie walił, nie? Więc musiałem szybko uciec. W ogóle, co się stało, że u nich... A, jednego zabił tylko.
Need to find the hostage.
Błagam, żeby mieli garaż.
Gdyby było ich pięciu, by było gorzej.
Błagam, żeby mieli garaż.
Ale mamy przepałkę.
Wiem, dlatego chcę, żeby mieli garaż.
Kolejna taczanka.
I garażu nie mają.
Czyli zabili wcześniej taczankę i nie mają garażu.
Confirmed. The hostage has been located.
Ziu. Lesio jeszcze jest. O i Jäger. Wszystkich odkrytych znowu.
Insertion in 10 seconds.
Ma.
5 seconds before insertion.
Jaki ten dron jest nerwujący.
Eyes on hostage confirmed.
Mój dron spadł.
Czekaj, muszę sobie lepiej ustawić drona.
Extraction initiated.
O, fajnie. Dobra, chodź. Robimy to samo. Ponieważ ja na tyle mam postać dobrą pod to miejsce, że tak. Jeden.
A ty tam jesteś już, dobra. No ja dopiero do was idę, co nie? A co się dzieje, jak granat tego Thatchera rzuci się w jakąś osobę?
On dostaje 5 obrażeń.
1 Op 4 remaining.
Lesio nie żyje.
Jeden już?
Tak, bo się zabili.
Hostage secured. Hostage has been dropped.
Ale bez sensu.
Secure the hostage.
Brawo!
Op 4 neutralized. Mission successful.
O, jeden jeszcze raz spadł tam. Jäger tam był. Ja go nie widział. <laughs> I w ogóle Lesio krył się, wiesz dlaczego Lesi nie mogli Lesia zabić? Bo Lesio siedział tak, że za zakładnikiem.
Dlaczego?
Za zakładnikiem Lesio siedział. Tylko w pewnym momencie zaczął biegać i przez przypadek strzelił mu w łeb.
Kurde. Gdyby nie to, że Goyo kosztuje 20 tysięcy, bym go już teraz kupił. A jakby kosztowało 10, to bym mógł.
Ile?
20 tysięcy. Ale chcę Aruni, bo jest naprawdę dobra, dlatego że ma te swoje bramy laserowe. I żeby je zniszczyć, trzeba coś tam rzucić, żeby je przerwać. A one są tak jakby niezniszczalne przez zwykłą broń.
A ile ona będzie miała tych bram laserowych?
3. Ale one są niezniszczalne przez zwykłą broń.
Wow.
I zadają 40 HP, jak się przez nie przejdzie.
No to trochę jednak zadają.
To jest zwłaszcza przydatne na przykład na heczek.
Protect the hostage. Secure the room.
Dobra, wziąłeś taczankę? Nie, no to nie dobra. A, gdzie jesteśmy, gdzie jesteśmy? Tutaj, dobra. Jedna pułapka idzie na pewno tutaj.
Luka wziąłem. Macie to ubrać wszyscy.
Już. Po pierwsze to okno trzeba będzie uważać i na to okno trzeba będzie uważać.
Żeby wam zimno nie było, wiesz, o co chodzi.
Na to okno też trzeba będzie uważać, czyli ci powiem.
Kto mnie wykrył?
Ja sobie założę wszędzie pułapki tak. O, nie, nie, nie.
10 seconds. Op 4 drone has located hostage.
Kurde, jakby wzięła tutaj tą tarczę, bo tarcza jest za blisko drzwi.
Prepare for assault. 5 seconds to insertion.
Jak typu przeskakuje, moja pułapka nie działa.
Op 4 has located the hostage. Prepare for contact.
Kurde, bo moja pułapka wtedy przeskakuje. Jak typo przeskakuje teraz, nie? To pułapka moja nie działa.
Odejdź, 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 odejdź. Odejdź.
Nie, dobra, zostaw. Może zadziała, może zadziała. Zostaw. Boję się o to okno. Bo tutaj jeszcze jedno okno jest.
I dobrze mówiłeś, że się boisz o to okno. I glas, uważaj.
Nie wiem. Drugie jeszcze okno. Był tam! Glas wisi na oknie, tylko jest do góry nogami, więc nie wychylaj. Taczanka ma jeszcze jednego typa.
Ile on ma tych smoków?
Dwa. Tylko jeszcze wzięli drugą postać, która ma smoki.
A!
One friendly remaining.
Właśnie. Oni zawsze mają taki timing.
Ale się przestraszyłem.
Op
Dobra, właśnie to jest ten karabin. Ale oni zawsze mają taki timing.
Wiem, bo ja taczanką grałem już.
Op 4 no longer has a hostage.
Randomy zawsze mają taki timing, czyli wychodzą, kiedy ty się odwracasz.
Mission failed. Hostage has been extracted.
Ale nie wiesz, jak ja się przestraszyłem.
No wiesz, gdyby nie to, że akurat nie ja się zacząłem, że akurat nie ja wychyliłem i typu akurat nie był wcelowany, bym może coś zrobił, bo typu akurat nie był wcelowany, kiedy ja wychyliłem.
O matko, widzowie, wpiszcie w komentarzach hashtag zawał.
To jest takie, kiedy odwracasz się na pół sekundy i nagle odwracasz się znowu i widzisz tylko, jak stoi taka zielona postać przed tobą z karabinem dłuższym niż twoja ręka i noga.
Tak, to jest okropne.
Wiesz, jaki to ma wielki kaliber? To by mogło ci jednym strzałem oderwać rękę.
No.
A Kali by ci mogło, jednym strzałem Kali by mogła po prostu robić ci taką wielką dziurę w drzwi.
You need to keep the hostage secure.
Dlatego Kali na jeden strzał powala.
Fortify the room.
Mamy parter. O nie.
O Boże! Na głównym wejściu.
<laughs> O nie.
Hostage location compromised.
Szmek!
<laughs> Przepraszam.
Gdzie jest Dog?
Tutaj jest. <laughs>
No Dog!
10 seconds left.
Dzięki.
No bo drona chciałem zniszczyć, a ty mi koło celownika przebiegłeś.
5 seconds left.
Ty.
Op 4 drone located the hostage. Prepare to engage.
Uciekam! Boję się tych drzwi.
Dok, odejdź mi stąd. Ale już.
Może coś się uda. Termite.
Aha, oni mają cheaterów.
Aha.
Tyle ci mogę powiedzieć. Ale nie wiesz, jak ja się stresuję teraz.
Fajnie. Nie, nie mają cheaterów, tylko typo akurat nie był wcelowany w okno, w drzwi, które rozwaliłem.
O,
On jest na daleko, więc się nawet nie opłaca. Gdyby ty postrzelił, nie powalił, to by było dobrze, dlatego że bym się szybko odczołgał i Dog by mnie uleczył. Nie wychylaj na daleko. Na daleko.
a, wiem.
Dok. Mają znowu glaza.
I wykryto mnie. W jaki sposób?
Znaczy, że...
Ech. A ty już zginąłeś.
Dobra. Tak, gościu strzelił znowu jedną kulkę prosto w łeb.
Dlaczego ty już zginąłeś?
Gościu znowu strzelił jeden raz w głowę.
Jak?
Nie wychylaj, mają glaza! Ela jest celowana, tylko że ona ma strzelbę i musi z pistoletem być.
Op 4 secured the hostage.
Ela odsunęła się i teraz oni biorą zakładnika.
Op 4 lost the hostage.
Właśnie.
Mission failed. Hostage has been extracted.
Znaczy, że ja dwa razy zginąłem, a wiesz najlepsze, że Ela... Wiesz najlepsze, że Ela widziała typa, który leżał. Nie strzelała w niego.
A to jest bez sensu ten spot.
Tak, bo oni sobie po prostu wbiegają, biorą i uciekają.
No tak.
Najgorszy spot dla broniących, ale na szczęście jesteśmy atakującymi teraz. Najlepsze jest to, kiedy jesteś atakującym i atakującym na trybie bomba i masz nomadkę, która jest sam na sam z typem i podąża rozbrajacz. I ma wszystkie trzy swoje pięści. Pomyśl sobie, co musi wtedy dziać. Kiedy za każdym razem, kiedy próbuje podejść do rozbrajacza, go odpycha. I przez to przegrywają rundę. Już rozumiesz?
Tak.
Nie mamy przepałki, Boże. Jak będę mieli dół, to będziemy musieli drugie wejście wziąć. Albo szybko tam powiedz.
Ja mam te czary.
No masz, ale nie mamy przepałki.
No.
You need to locate the hostage.
Więc dużo nam ten teczek nie daje.
Dobra, lećcie tam, zobaczcie.
Dołu chyba nie mają. Nie, nie mają dołu.
Fajnie, że każdy musi do mnie dzwonić. Akurat wtedy jak nagrywam.
Fajnie.
Mają górę.
Confirmed.
No, mają.
The hostage has been located.
To jest bez sensu, jak...
O, mają najgorszy dla siebie spot. Mają dla siebie najgorszy spot. Mają miuta. Dobra.
Insertion in 10 seconds.
Nie wiesz, jak jeden się schował w zakładniku.
5 seconds before insertion.
Koło pupy mu...
Zobacz sobie mojego drona.
Green light on hostage extraction.
Nic już nie powiem.
Mój jest w szafce.
<coughs> Mojego rozwalili.
A mój jest tak ukryty, że jak oni będą przy tym oknie, gdzie właśnie idę, nie? To będę ich widział. Mam drona tam schowanego.
Poczekaj chwilę, przedronuję. O, przebieg na te drzwi. Na te drzwi tam przebieg, więc poczekaj.
To ty?
Tak. O, nie ma go tutaj, poczekaj, ja sobie przedronuję, nie? Osłaniaj mnie. Dobra, sam. Przy tym oknie nie wychylaj, nie wychylaj, bo widzę, jest po lewej od razu.
Hostage secured. Initiate extraction. Hostage has been dropped.
No i dziękuję.
I wygrana.
Secure the hostage. Extraction successful. Good work.
Ostatni byłem najgorzej.
Jestem dalej pierwszy! Nic nie zrobiłem. Jestem pierwszy. W ostatnich dwóch rundach nic nie zrobiłem, jestem dalej pierwszy.
Dobra widzowie, dziękuję za oglądanie.
Nie wiesz.
I widzimy się dzisiaj jeszcze na live'ie po 13. Więc
Jeżeli Szymek zapisze film, zamiast go usunąć.
tak. Więc co, łapkujcie, subskrybujcie, piszcie w komentarzach hashtag zawał. No i co? Widzimy się na live. Narka.
Cześć.